Nasza firma sprzedawała wycieczki lokalne dla turystów zagranicznych. Nie sprzedajemy w tej chwili żadnych wycieczek, bo turystów zagranicznych nie ma. Dlatego zaproponowaliśmy przewodnikom, którzy z nami współpracują, żeby przygotowali dla turystów z Polski swoje indywidualne programy zwiedzania i udostępniamy im tą platformę, żeby poprzez nią mogli sprzedawać swoje programy. Wykorzystujemy do tego bezpłatną aplikację. Każdy tylko z uczestników musi przyjść ze swoim smartfonem i swoimi słuchawkami, stąd przewodnicy mogą utrzymywać odpowiedni dystans, będą dobrze słyszalni. Przewodnicy przygotowali niestandardowe zwiedzania. Nie jest to standardowa Droga Królewska czy dzielnica żydowska. Jest na przykład w programie spacer plantami pod tytułem Weźże swojego psa na spacer. Osoby, które przyjeżdżają do miasta ze swoimi pociechami czteronożnymi, mogą również zwiedzać Kraków i przespacerować się z psem, który będzie ucieszony tym, że ma mnóstwo zieleni wokół. Natomiast właściciele mogą oglądać wspaniałe zabytki. Również jest przygotowany taki program dla dzieci w towarzystwie fikcyjnej postaci Gniewka, średniowiecznej osoby, która pokaże zakamarki Starego Miasta, przekaże legendy, prawdziwe historie średniowiecznego Krakowa. Tych programów jest kilka, to są wszystko programy autorskie. Przewodniczki Anna, Karolina, Krzysztof, Jacek chcą pokazać swój Kraków turystom z Polski. Trzeba wykupić bilet poprzez platformę. Ceny są naprawdę bardzo korzystne, począwszy od 20 zł można wykupić taki spacer po Starym Krakowie, po dzielnicy żydowskiej, czy po Podgórzu, czy Nowej Hucie. Bilet będzie w smartfonie, nie ma potrzeby niczego drukować, wszystko jest w tej chwili online.